Radosław Romanek, pielęgniarz, a także laureat Nagrody Królowej Sylwii, szwedzkiej Królowej Sylwii, jest moim i Państwa gościem. Dzień dobry, witam Cię, Radku, bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Wiem, że prosto po dyżurze. Jak się miewasz?
Tak. Dy- dyżur nie był zły, więc jestem w miarę wypoczęty.
Ale to chyba jest, to chyba pewnie odbiega trochę od tej średniej dyżurów e, przez ostatnie rok czy półtora roku, bo to był ciężki czas, ten czas pandemiczny dla służby zdrowia, a ty byłeś w samym sercu tego, bo przecież byłeś również pielęgniarzem w tych specjalnych szpitalach, które były kowidowii dedykowane szczególnie.
Zdecydowanie teraz czuć tą odwilż, zdecydowanie jest lżej w szpitalach, na oddziałach. Nie można nawet tego porównać z tym, co było późną jesienią zeszłego roku, czy wiosną tego roku, gdy była druga i trzecia fala.
To, to są dobre informacje dzisiaj, ciągle jeszcze nie wiadomo, jak ta sytuacja się rozwinie, ale miałeś też w tym swoją, swoją małą indywidualną cegiełkę. Powiedz, co to były za działania? Co ty przez ten rok robiłeś? Gdzie byłeś? Co osiągnąłeś i czego się nauczyłeś też przez ten rok, bo jednak wyszedłeś ze szpitala do bardzo szerokich mas ludzi.
Zwyciężyłem w konkursie, stałem się mocno rozpoznawalny w swoim szpitalu, gdzie zmieniłem pracę rok temu. E, ogromny szpital kliniczny, czułem się bardzo anonimowo, a gdy ogłoszono wyniki i na stronie mojego szpitala również pojawiła się informacja, że zostałem laureatem Międzynarodowej Nagrody Królowej Szwecji, to zaczęły spływać gratulacje, spotkałem się właśnie z dyrekcją, z przewodniczącą Katowickiej Izby Pielęgniarek. Miałem następnie spotkanie, co prawda online z racji lockdownu z ambasadorem Szwecji, a później na wiosnę już każdego miesiąca zacząłem bywać w Warszawie, w Medicover, w centrum Medicover. Spotykałem się z najróżniejszymi partnerami konkursu.
Ale też przeprowadzałeś wywiady z uznanymi specjalistami, ale także ludźmi bardzo dobrze rozpoznawalnymi, po prostu bardzo popularnymi w Polsce.
Czego nauczyły cię te wywiady? To jednak sporo odcinków powstało i być może masz jakieś obserwacje, którymi chciałbyś się podzielić ze swoimi kolegami, koleżankami.
Tak, gdy zaczęliśmy razem z Medicover akcję promocji szczepień, przeprowadziłem kilka wywiadów od pielęgniarki przez lekarza, Otylię Jędrzejczak, która jest wiadomo mistrzynią olimpijską, ale i, i, i wykładowcą akademickim, po studentów, uczniów szkół średnich.
Hmm.
Każdy z nich opowiedział, jak przeżył pandemię, jakie nadzieje wiąże ze szczepieniami. Miałem okazję być na festiwalu filmowym w Sandomierzu, rozmawiać z wielkimi postaciami świata polskiej kultury.
Jak czujesz, co te wywiady, czy te wywiady, od, wywiady odniosły taki skutek, taki rezultat, jaki sobie zaplanowałeś?
Myślę, że tak. Każdy wypowiedział się, jak bardzo przeszkadzała im pandemia.
Hmm.
Każdy na swój sposób powiedział, jak, jakie nadzieje wiążą ze szczepieniami, bo wszystkie te osoby się zaszczepiły, bardzo na to czekały, a, a właśnie głos wielu tych ludzi to są ludzie młodzi, starsi, studenci, nauczyciele, ludzie ze świata ochrony zdrowia, ze świata filmu. Każdy z nich ma swoją widownię, swo-, swoją grupę docelową i, i myślę, że każda z tych osób miała swój wpływ na to, by ludzie się zaszczepili.
Kiedy zaczynałeś te, te swoje działania, to jeszcze ciągle był taki moment, e, kiedy ludzie ustawiali się w kolejce do szczepień. Pamiętamy to bardzo dobrze. Dzisiaj tych kolejek już nie ma. Ciągle prawie połowa Polaków mówi, że chyba się nie będzie szczepić. Czy, czy to cię trochę martwi? Czy ty uważasz, że za mało w Polsce się robi, żeby te szczepienia ciągle jeszcze popularyzować i do nich namawiać?
Tak, martwi mnie to i to bardzo, bo pojawiają się informacje z innych państw, ze Stanów Zjednoczonych. Teraz na Florydzie jest bardzo dużo zachorowań, a Floryda ma podobny poziom wyszczepialności, nawet odrobinę lepszy niż Polska. Jest bardzo dużo hospitalizacji. Można to porównać z Wielką Brytanią, gdzie było bardzo dużo szczepień, mają dużo zachorowań, ale tych hospitalizacji jest bardzo mało i to pokazuje, że szczepienia działają. Martwi mnie to, bo połowa Polaków się około zaszczepiła i teraz już bardzo mało jest szczepień każdego dnia. Wczoraj było około stu tysięcy, to była jedna z większych liczb ostatnich dni, ale widziałem w weekend około trzydzieści pięć tysięcy szczepień wykonano. W szczycie wykonywano po pół miliona dziennie, więc to jest z-, ogromna różnica.
Panie ambasadorze, jeśli się mogę do ciebie tak zwrócić, bo taką funkcję rzeczywiście przez ostatni rok w ramach tego, tej nagrody pełnisz, ambasadora, ambasadora szczepień. Mnóstwo też odbyłeś po prostu podróży po Polsce w różne, w różne miejsca. Kiedy rozmawiałeś z ludźmi, to powiedz tak na twoją intuicję, której chciałbym wierzyć, bo jesteś przecież człowiekiem z samego środka, z samego centrum tego, tego antyepidemicznego, antyepidemicznych działań. Czy ten sceptycyzm twoim zdaniem to jest coś, co będzie można przeskoczyć? Czy ci ludzie, którzy są sceptyczni, mogą dać się namówić, mogą chcieć się w końcu zaszczepić? Czy jednak ta bariera jest zbyt ostra, zbyt twarda i trudna do przebicia?
Myślę, że większość ludzi właśnie można przekonać. To nie są zatwardziali antyszczepionkowcy, o których tak głośno.
Mhm.
Ostatnio atak na punkt szczepień podpalono, ale to jest naprawdę promil, który jest po prostu bardzo głośny. Jak rozmawiam z moimi znajomymi, ich rodzice, dziadkowie, którzy nie chcą się szczepić, mają tam jakieś wątpliwości. Uważam, że powinna być przeprowadzona kampania wymierzona w konkretne grupy społeczne, w konkretne grupy wiekowe. Mieliśmy kampanię taką bardzo ogólną, skierowaną do nikogo, jak to powiedział z, z jednych moi, jeden z moich rozmówców.
To do kogo teraz taka kampania powinna być głównie skierowana?
Najmniej wyszczepioną grupą w Polsce są ludzie młodzi, od osiemnastego do trzydziestego piątego roku życia. A, tak, dokładnie.
Czyli tam, gdzie ty uderzałeś. I tam twoim zdaniem jest cały czas potencjał możliwości zmiany ich zdania czy namówienia ich do szczepienia.
Potencjał generalnie mamy w każdej grupie wiekowej, bo najlepiej wyszczepioną grupą są seniorzy powyżej siedemdziesiątego roku życia i tam jest zaszczepionych sześćdziesiąt, zdaje się sześćdziesiąt pięć procent osób, więc jeszcze trzydzieści pięć procent z tej grupy wiekowej można zaszczepić. Więc pole do popisu jest wszędzie, tylko każda z tych grup wiekowych powinna mieć swoją kampanię.
Ty robiłeś kampanię i w sieci, i osobiście, bo też spotkaliśmy się w różnych miejscach w Polsce, w, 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 tam gdzie byłeś, tam gdzie namawiałeś. Gdzie się łatwiej prowadzi kampanię, panie ambasadorze? Osobiście czy internetowo, online'owo?
W świecie rzeczywistym zdecydowanie było więcej interakcji, bo stałem ze swoim stanowiskiem, rozdawałem ulotki i dużo ludzi ku mojej uciesze powiedziało, że już się po prostu zaszczepiło. Nie wiem, czy trafiłem akurat na, na, na takie grono ludzi konkretnych. Gdzieś ostatnio byłem ze swoimi znajomymi na, na takim przyjęciu większym i tam już były dwa obozy. Ludzi, którzy się zaszczepili i ludzi, którzy się nie zaszczepili. I, nie, i ci, którzy się nie zaszczepili, nie chcieli za bardzo o tym rozmawiać.
To ciekawe, bo właśnie miałem trochę, trochę wyjąłeś mi z ust to pytanie, bo chciałem zapytać o takie najtrudniejsze sytuacje albo sytuacje, z którymi no, jako osoba pro, e, popularyzująca szczepienia sprawiały ci kłopoty, sprawiały ci trudności.
Największe trudności sprawia to, by przekonać kogoś, mimo że mamy jakieś twarde dane naukowe. Dużo było mowy o, o, o zakrzepicy, która może się pojawić po zaszczepieniu jedną konkretną szczepionką, ale przypadków tej zakrzepicy było kilkanaście na trzydzieści milionów zaszczepionych ludzi. No to jeśli weźmiemy tak wielką e, populację, e, to ta zakrzepica może tam wystąpić bez szczepienia również, więc po prostu był przekaz medialny, że, że występuje takie, e, taki odczyn poszczepienny, bardzo niebezpieczny, więc dużo ludzi się tego po prostu przestraszyło. Ostatnio rozmawiałem z koleżanką, jej rodzice się nie chcą szczepić, ludzie wykształceni, a po, dane pokazują, że ludzie z wyższym wykształceniem chętniej się szczepią, ludzie z, większ-, ludzie z większych miast, a to właśnie tacy ludzie nie chcą się szczepić, bo ich rodzice, czyli dziadkowie mojej koleżanki, zmarli na zakrzepicę i oni tej zakrzepicy bardzo się boją.
Chętniej, to prawda. Hmm. Radku, chciałem cię też zapytać o to, jak to jest być laureatem tak prestiżowej nagrody? Co ci to dało? Jak, jak inaczej świat cię przyjmuje wówczas, kiedy, kiedy jesteś laureatem, masz ten tytuł, za chwilę będziesz odbierać nagrodę na zamku w Sztokholmie. Czy to był taki, nieładnie to nazwę, instrument, który dodał ci sił, dodał ci jakiejś przebojowości w tych twoich działaniach?
Z pewnością nagroda dodała mi ogromnej rozpoznawalności. Pojawiłem się w mediach, byłem w telewizji śniadaniowej, na dwóch okładkach czasopism branżowych, pielęgniarskich. Pamiętam taką sytuację, kończyłem swój nocny dyżur i nagle przychodzi już ta poranna zmiana, dziewczyny przychodzą z gazetami, a ja tam na okładce. <laughs> Dużo zaproszeń w różne miejsca. W szpitalu też zostałem, może nie awansowany, ale naczelna pielęgniarka wyznaczyła mnie do zespołu do spraw rozwoju cyfryzacji szpitala i jestem tam jako jedyny przedstawiciel personelu pielęgniarskiego.
Czy myślisz, że to odmieniło twoją karierę zawodową na zawsze?
Też musi być osoba, która potrafi to wykorzystać. Myślę, że wtedy można bardzo daleko zajść.
Za chwilę zaczyna się kolejna aplikacja, kolejny okres zbierania kandydatur, później spośród tych kandydatur wybierany jest laureat albo laureatka.
To, to jak byś zachęcił? Czym chciałbyś się podzielić w ramach takiej zachęty z potencjalnymi twoimi kolegami czy koleżankami kandydującymi do tej nagrody, czy rozważającymi kandydowanie?
Od razu powiem, że nawet jeśli się nie wygra w konkursie, to można dużo z tego mieć. Ja pierwszy raz uczestniczyłem w konkursie Queen Silvia Nursing Award w dwa tysiące siedemnastym roku. Dostałem się do finału, ale nie wygrałem wtedy. Jednakże miałem okazję uczestniczyć w uroczystości w ambasadzie Szwecji, gdzie koleżanka, która wygrała, odbiera nagrodę z rąk ambasadora. Jako finalista miałem okazję udzielić wywiadu do magazynu Pielęgniarki i Położnej i później efekt kuli śniegowej. Zostałem, bo pochodzę też z, z rodziny pielęgniarskiej, wywiad został przeczytany w Departamencie Pielęgniarek w Ministerstwie Zdrowia. Ówczesny minister zdrowia Łukasz Szumowski zaprosił nas na obchody Dnia Pielęgniarki do Ministerstwa Zdrowia. Później pojawiły się wywiady w różnych gazetach, znowu występ w telewizji śniadaniowej, znowu rozpoznawalność, propozycje, oferty pracy w najróżniejszych miejscach.
Ale najlepsze jest to, że ty monetyzujesz to, tę, tę popularność w bardzo, bardzo dobrym, pożytecznym społecznie celu i za to chciałem ci też podziękować i, i, i pogratulować. Powiedz, czy ty już gotowy jesteś do wyjazdu do Sztokholmu, który ma być no, za miesiąc z, z hakiem we wrześniu?
Garnitur mam już kupiony, teraz jestem na etapie układania przemówienia.
<laughs> Zastanawiam się, czy są jakieś specjalne wymogi, a nie mówię o pandemicznych obostrzeniach, ale czy są jakieś specjalne wymogi, które tam trzeba spełnić, kiedy się jest na Zamku Królewskim w Sztokholmie, kiedy odbiera się tę nagrodę z rąk królowej, królowej Sylwii.
Myślę, że muszę się obowiązkowo zapoznać z pewnym <laughs> protokołem dyplomatycznym, co można zrobić, jak do królowej się odzywać, nie odwracać się plecami, nie dotykać poza oficjalnym uściskiem dłoni. Wiem, jak królowa Anglii miała różne przygody z różnymi politykami, prezydentami, premierami, gdzieś ktoś ją objął, a to już wychodzi poza protokół, więc chciałbym się trzymać ściśle tego protokołu, by nie popełnić żadnej gafy.
Rozumiem. Czy nie przygotowujesz żadnego, e, e, żadnego skandalu, o, tak to nazwę.
Absolutnie nie.
<laughs> Bardzo ci dziękuję za to spotkanie. Serdecznie gratuluję tego wyróżnienia, które dostałeś. Trzymam też kciuki za to, że nawet jeśli minie ta kadencja twoja, czy ten okres, w którym dzierżysz aktualny tytuł, to nie przestaniesz angażować się w te, w te sprawy, które są na, naprawdę z punktu widzenia całego społeczeństwa, nie, nie tylko zresztą polskiego, w znacznie szerszej skali, niezwykle, niezwykle ważne. Także wielkie słowa wsparcia, podziękowania, no i czekamy na twoją relację ze Sztokholmu, ze spotkania z królową. Czy wszystko poszło dobrze i zgodnie z protokołem?
Dziękuję bardzo. Myślę, że wszystko wyjdzie jak najlepiej. Trzymam za to kciuki.
Bardzo Ci dziękuję za spotkanie. Radosław Romanek, pielęgniarz, laureat Nagrody Królowej Sylwii. Bardzo Ci dziękuję za spotkanie. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.